Znamy prawie ostateczne rozstrzygnięcia w grupie C i na pewno ostateczne w grupie D. W grupie C wiele emocji nie było chyba, bo bezbramkowe remisy w obu spotkaniach.
No, ciężko powiedzieć, żeby tam były jakiekolwiek emocje, bo po prostu mecze były bardzo słabe i bardzo nudne i niestety skończyły się jak się skończyły.
Widać, że cztery zespoły grały zachowawczo i do końca nie chciały się odkryć, zaszachować.
7 bramek strzelonych przez 3 kolejki, najmniej ze wszystkich grup, także no widać to po tych zespołach.
A z drugiej strony polska grupa D, Austria sprawiła chyba dla wszystkich niespodziankę, bo
Nie dla nas, nie dla nas, bo myśmy to przewidzieli.
to prawda, ale mam wrażenie tutaj, że inni komentatorzy nie stawiali drużyny z Austrii w tej roli, w jakiej ostatecznie się okazała, w roli faworyta.
Nawet ich, powiedziałbym, lekceważą cały czas. Do dzisiaj, cały czas.
Dokładnie. A Austriacy pokazali wolę walki, trzykrotnie wychodzili na prowadzenie, ostatecznie je utrzymali, wygrywając 3-2 z Holandią, zajmując pierwsze miejsce w grupie.
Tak.
Drugie miejsce przypadło Francji po remisie 1-1 z Polską. Tutaj wymiana rzutów karnych Kylian Mbappé i po powtórce Robert Lewandowski.
Tak, widocznie Robert lubi grać z Francją i strzelać im karne powtórzone.
Grupa rekonstrukcyjna, wielu z Was mógł się przypomnieć mecz 1/8 z Kataru, także do tego nawiązujemy, ale to było wczoraj, a my dzisiaj mamy ostateczne rozstrzygnięcia w fazie grupowej, ostatnie mecze, grupa gra E i F.
Dokładnie. Dokładnie. Poznamy dzisiaj 6 zespołów, które awansują do fazy pucharowej i oczywiście zapraszamy na Studio Euro, odcinek numer 13, a to jest kanał Bramkostrzelni.
Dzisiejsze mecze zaczynamy od grupy E, Frankfurt i Stuttgart. Tam będą zwrócone oczy wszystkich kibiców, bo niezwykle wyrównana grupa, każdy zespół ma po 3 punkty.
Dokładnie, aż przydałaby się multiliga w takim przypadku, bo każdy z każdym ma szansę i to nie jest tak, że tam jest coś już do powiedzenia, nie, tam jest jeszcze dużo różnych wariantów. Przede wszystkim mamy możliwość zobaczenia tam aż 3 zespoły, które awansują, no bo w przypadku na przykład chociażby remisów w tych dwóch spotkaniach, no to wszyscy mają po 4 punkty, wszyscy te 3 zespoły, które mają ten.
Tak.
No to niech będzie dla Was przykładem wczorajsza Słowenia, która awansowała z trzeciego miejsca, mogła z drugiego, ale no właśnie, nie awansowała dlatego, że miała taki sam bilans bramkowy, taką samą liczbę żółtych kartek jak Duńczycy, a ranking Euro.
To jest bardzo ciekawa sytuacja, rzadka, zdarza się tak, jak Patryk tutaj mówił pierwszy raz, no ale
Zdecydował. Ciekawa sprawa, ale pierwszy raz. No czy dzisiaj będzie? Zobaczymy.
<clears throat> pytanie, czy zespoły będą chciały się odkryć, czy jednak zagrają zachowawczo, tak, żeby nie stracić tych szans. Wydaje się, że tutaj łatwiejszą sytuację mają Belgowie w swoim meczu.
Tak, i myślę, że powinniśmy od nich zacząć, od meczu Belgia-Ukraina, bo to jest mecz, który odbędzie się na drugim stadionie, czyli w Stuttgarcie, mecz grupy E. Mecz zapowiadany jako hit, przynajmniej dla tutaj wielu sportowych analityków, którzy uważają, że to Belgowie mają największe szanse na wyjście z grupy i faktycznie trochę w tym może być prawdy, dlatego że w tym meczu z Rumunami pokazali tą prawdziwą, taką belgijską piłkę. Wciąż wiadomo, że Romelu Lukaku nie ma tej strzelonej bramki. Na razie system VAR z nim wygrywa. On strzelił 3 bramki, 3 razy VAR mu je unieważnił.
To trzeba mieć naprawdę pecha.
Tak, to prawda.
Zwłaszcza, że dwie w meczu, dwie w meczu ze Słowacją, tak.
Albo lepiej stać po prostu w polu karnym. Bo przypomnijmy, że te wszystkie 3 bramki strzelił na spalony, więc trzeba też się dobrze ustawiać. To od tego zacznijmy. No i grają oczywiście z Ukrainą, chyba największe rozczarowanie dla wielu tutaj kibiców, no pewnie i też tych, co kibicują Ukrainie, a także dla tych, co trochę się piłką interesują, wiedzą, że tam byli dosyć mocni piłkarze, a mimo wszystko jest to jakieś w pewnym sensie rozczarowanie. No i grają w sumie z arcytrudnym rywalem, no bo jednak Belgowie rozkręcają się z meczu na mecz i wydaje się, że no właśnie Ukraina może mieć ciężkie boje.
No to prawda. Ukraina ma najtrudniejsze zadanie i nie zdziwiłbym się, gdyby właśnie to Ukraina skończyła na czwartym miejscu w tej grupie.
No, gdyby to był mecz eliminacyjny, to bym powiedział, że no Belgowie oczywiście są faworytem, pewnie by wygrali 2-1, ale jeżeli jest to mecz turniejowy, mecz Mistrzostw Europy, no to ciężko powiedzieć, że czy Ukraina ma szansę strzelić bramkę. No każdy ma. Pokazali w meczu ze Słowacją, że potrafią wyjść z opresji, bo tam przecież przegrywali swój pierwszy, ten drugi mecz, a już byli praktycznie poza burtą, tak?
Oczywiście. Wygrali 2-1 i dzięki temu wciąż mają szansę na awans nawet.
A wygrali 2-1. Z miejsca trzeciego, a przypomnę, że w obecnej sytuacji tabeli to Ukraina zajmuje te ostatnie czwarte miejsce, bo ma najgorszy bilans bramkowy, więc im najbardziej będzie zależało na jak największych strzelonych bramkach oraz jak najmniej ich straconych, więc jeżeli chcą coś ugrać z Belgią, no to szczelna obrona i coś z przodu trzeba dołożyć.
Tak. No ale z drugiej strony, wiesz, jeżeli w meczu z takim rywalem jak Belgia uda ci się faktycznie dobrze zagrać i ten wynik korzystny uzyskać, to na pewno nikt nie będzie kwestionował, że oni niesłusznie awansowali.
Nie, oczywiście, że nie.
Pokażą, że zasługiwali na to. Zobacz, Austria pierwszy swój mecz przegrała, później jednak wyszła z opresji i wyszła z pierwszego miejsca, więc kto wie, jak tutaj Ukraińcy sobie poradzą.
No tak. Tak, tylko aczkolwiek chyba nie ma co porównywać trochę Austriaków do Ukrainy, bo w tym meczu z Francją tak naprawdę to tam im remis mógłby spokojnie tam, mógł być tam remis, naprawdę.
No to prawda, to prawda, to prawda. To jest jednak inna jakość i inny trener. No faktycznie, to prawda, to prawda. Tam akurat nie było takiej różnicy klas jak między Rumunami i Ukraińcami.
Dokładnie, dokładnie tak. No właśnie, no i czy będzie taka różnica klas? Podejrzewam, że tak. No było to widać w meczu Rumunii z Belgami i co prawda Rumuni się bardzo dobrze pokazali w tym meczu, naprawdę można było ich grę obejrzeć z przyjemnością, no ale przegrali te 2-0 i to wydaje się, że tutaj Belgowie są właśnie nakręceni, tak?
No inna sprawa.
Po tym
Inna sprawa, no, że te wszystkie trzy zespoły, nie licząc Belgii, no to odstają znacząco pod względem jakości piłkarskiej, powiedzmy w ten sposób, tak indywidualnościami. Ja nie mówię jako zespół, tak, tylko, bo oni to starają się niwelować.
Dokładnie, a jest o co się bić, dlatego że miejsce pierwsze zagra z miejscem trzecim z grup A, B, C lub D, czyli może być tak, że Belgowie będą na przykład grać z Węgrami, przykładowo.
Na przykład z Węgrami, ale może z Holandią.
Na przykład albo z Holandią. No właśnie, wtedy mamy fajne, fajne spotkanie. No zobaczymy. Stawiamy na Belgów, ale no Ukraina, wiadomo, może się tutaj nas jeszcze zaskoczyć.
Drugie spotkanie.
Dokładnie. Też w tej grupie, też rewelacji, no bo jednak miejsce pierwsze, które zajmuje obecnie Rumunia, pomimo tych wszystkich trzech punktów, no jest jakimś sensacyjną jednak sprawą. I my tak naprawdę wiadomo, że wystarczy remis, tak samo Słowacji do awansu. No i tutaj no,
I pytanie, czy obie drużyny nie wyjdą z takim przeświadczeniem, żeby sobie krzywdy nie zrobić.
o tym pomyślałem i nawet sobie sprawdziłem, a wiem, że wielu ludzi na świecie czasami gra w zakładach bukmacherskich. Sprawdziłem z ciekawości i co ciekawe, to właśnie bukmacherzy na remis stawiają. Nie na zwycięstwa, tylko na remis.
No i
A to coś czymś świadczy, bo kiedyś o tym myślałem, jak pamiętam kiedyś dawno temu jakiś mecz przeglądałem, patrzę, mówię remis, o kurczę, przecież to jest niemożliwe, żeby tak ktoś stawiał na remis, nie wiedząc nawet jaka może być sytuacja, bo to może paść przypadkowa bramka. A tu proszę, wtedy właśnie wpadł remis i
wiesz, no jeżeli obie drużyny mają szansę na awans, no to po co tutaj robić sobie krzywdę?
Dokładnie. Można sobie po dżentelmeńsku zagrać spokojnie, bez kartek.
Bez, tak jest.
Taki spokojny mecz.
Przygotować się na 1/8. Nie, no nie wiemy oczywiście, my tak tutaj spekulujemy, bo to może być zupełnie inaczej. Obie drużyny mogą chcieć wygrać, ale...
No ale Bartek, no oglądaliśmy kiedyś mecz Japonii z Polską.
A nie, no.
Pamiętasz, co tam było? I tam Japonia aż prosiła, żeby nie strzelać tej bramki, przecież drugiej, bo już by to ich eliminowało wtedy z fazy pucharowej na mistrzostw świata.
Ale nasi nie wyglądali na takich, którzy by chcieli.
Ale tak samo było w meczu Polska-Argentyna. Tam też przecież Argentyńczyk po wywiadzie mówił, że jeden z polskich piłkarzy do niego podszedł i go poprosił, żeby nie strzelali im więcej bramek.
Inna sprawa, że oni chcieli wyeliminować Meksyk, więc im się opłacało tak zrobić.
To też prawda, to prawda, bo to nie jest dla nich zbyt ulubione.
Bo to też obie drużyny muszą mieć interes w tym, no Polacy też mieli interes.
Tak, dokładnie. A akurat te dwie drużyny, czyli Rumunia i Słowacja, ma interes, bo jedna wyjdzie z trzeciego, druga z pierwszego.
Mają interes.
No to, znaczy może z pierwszego to nie, bo wiadomo Belgiego, ale no tak, dokładnie, ale na przykład no właśnie.
Z drugiego może wyjść, jeżeli Belgia wygra, tak? Ale wtedy drugie, trzecie i tak może być.
Więc po dżentelmeńsku, dlatego osobiście stawiamy na remis, tak mi się wydaje.
Też tak uważam i...
I raczej bym nie oglądał tego meczu, bo jeżeli on ma tak właśnie wyglądać jak mecz na przykład Anglii ze Słowenią, czyli Anglicy dominowali, bo na pewno będzie jakaś drużyna atakować, no to nie jest tak, że nie, wszyscy się tam położą i będą oglądać mecz przez 90 minut, tylko będą atakować, ale wydaje mi się, że raczej nie ma co tutaj szukać emocji w tym spotkaniu.
No, ja akurat miałem okazję w pracy zrobić sobie multiligę na dwa telewizory, no ale nie było czego oglądać.
Ja chyba wybiorę dzisiaj mecz właśnie Belgów
Zdecydowanie, zdecydowanie, zdecydowanie tak.
właśnie z Ukrainą. Ale to nie wszystko, bo przed nami za chwilę grupa F.
Ostatnie dwa spotkania fazy grupowej Mistrzostw Europy. Portugalia zmierzy się z Gruzją, Czechy z Turcją, mecze w Gelsenkirchen, o ile się nie mylę.
No na pewno jeden przynajmniej, bo
Jeden, a drugi chyba w Hamburgu.
dokładnie, dokładnie tak. Tylko nie pamiętam, która jest tam była kolejność, dokładnie mówiąc, ale to mało istotne. Generalnie istotne jest, kto tam prowadzi, a prowadzi Portugalia, która ma już zapewniony awans i ma szansę, tak jak Hiszpania, wyjść jako jedyna z drużyn z kompletem punktów.
No chyba zaskoczenia nie ma. Kompletem punktów.
I wydaje się to prawdopodobne.
Że wyjdzie, no mecz z Gruzją, wiadomo, że tutaj Portugalia już pewnie jest myślami w 1/8 i będzie się oszczędzać, ale tam jest taka piłkarska jakość, że nawet jeżeli będzie sporo zmienników na boisku, to oni sobie poradzą z Gruzją.
To oni będą chcieli się pokazać. I oni będą chcieli się pokazać, żeby trener Martinez wystawił ich ewentualnie na któreś z kolejnych spotkań.
Tak, tak. To prawda. Więc tutaj no stawiamy raczej, że to Gruzja będzie tym ostatnim zespołem w grupie, bo przegra teraz z Portugalią. Tutaj raczej łatwe zwycięstwo ekipy Cristiano Ronaldo i spółki.
No, wiemy już mniej więcej, z kim Portugalia zagra, dlatego że ma zagrać z miejscem trzecim z grup A lub C. No to czyli jeżeli tutaj dużo ludzi stawia, że to właśnie albo Węgry, albo Słowenia, dokładnie tak.
Albo Słowenia.
Więc
Raczej będzie awans do 1/4.
super, super mecz dla Portugalii, prawda?
Tak, raczej ćwierćfinał w kieszeni, ale to zobaczymy.
Wydaje się. No, różnie to bywało, prawda? To jeszcze nie dzielmy skóry na niedźwiedziu. No i właśnie, pytanie zasadnicze. Czy Cristiano Ronaldo wyjdzie na tym spotkaniu w meczu z Gruzją, czy pogra chwilę i czy ma szansę strzelić bramkę w końcu, no?
No ja liczę, chciałbym, żeby strzelił.
Też tak myślałem o tym, czy jest w stanie i czy będzie miał chęć w ogóle wystąpienia w tym spotkaniu.
Myślę, że tak.
Podejrzewam, że w pierwszej połowie na pewno, a potem pewnie gdzieś będzie ta zmiana, jak wynik będzie dobry, to tak.
To jest tak, oszczędzać siły na kolejne. Myślę, że to jest taki piłkarz, który nie odpuszcza. Zauważ, że on miał okazję, żeby strzelić bramkę, odegrał tą piłkę do kolegi z drużyny tam w meczu poprzednim z Turcją.
Tak, pamiętam z Turcją. A to i to co ciekawe, bo taka to była sytuacja, że wcześniej Bruno Fernandes miał okazję podać do Ronaldo i strzelił i trafił gdzieś tam w trybuny.
Nie podał. Tak, bo tam...
A Ronaldo jednak mu podał, choć sam mógł też strzelać, bo pewnie by i bramkarza pokonał.
To tyle w tym meczu. My tutaj typujemy zwycięstwo Portugalii, ale mamy ważniejsze spotkanie dla układu tabeli, bo Turcja mierzy się z Czechami. No Turcy punktów 3, miejsce drugie, o ile się nie mylę, no jak na razie.
No i Czechy z punkcikiem jednym po remisie bramkowym z Gruzją. I to jest spotkanie nie tylko decydujące o tym, kto zagra z Austrią, bo to do tego trzeba nawiązać, ale również jest to bardzo ważne spotkanie dla reprezentacji Węgier, bo tak naprawdę na tą grupę muszą jeszcze patrzeć, bo jeżeli Czesi wygrają spotkanie, a Turcy stracą tylko jedną bramkę, no to wówczas to Węgry opuszczą Euro, a Turcja wejdzie z miejsca trzeciego i wówczas no wtedy ten układ tabeli się zupełnie tam pomiesza, bo wtedy no już Portugalia na 100% zagra ze Słowenią, a Turcja będzie grała prawdopodobnie wtedy z Hiszpanią.
Tak. No właśnie, ale pytanie, czy Czesi są w stanie tutaj pokonać Turków?
No właśnie, też tak myślałem i jak zobaczyłem informację, a prześledziłem sobie czeską prasę, to dowiedziałem się, że między innymi Patryk Schick, czyli najważniejsza persona reprezentacji Czech, naszych sąsiadów, ma prawdopodobnie nie zagrać w tym spotkaniu. Doznał kontuzji łydki.
No to będzie
To było widać już w meczu z Gruzją, gdzie schodził z bólem, więc mogło...
spore osłabienie.
Tak, bo to jednak strzelec bramki tej dającej remis w meczu z Gruzją.
No i właśnie, my wiemy, że tutaj Turcja sobie słabo radzi, jeżeli chodzi przeciwko klasowym zespołom, tak co wyszło w meczu z Portugalią, czy chociażby z Polakami.
No tak, ale no właśnie.
<laughs> Ale pytanie, czy Czechy bez Patryka Schicka są w stanie tam wprowadzić chaos w tym bloku defensywnym reprezentacji Turcji i strzelić jakieś więcej bramek niż Turcja, powiem tak.
Tak, dlatego ja się trochę zabawię w pana Mateusza Borka i przypomnę, że w Euro 2016 już Turcja z Czechami w grupie była i wówczas na Euro 2016 to Turcja wygrała ostatnie swoje spotkanie, wtedy tam żegnając się z Mistrzostwami Europy i właśnie pokonując wówczas wtedy Czechów, więc wydaje się, że to Turcja ma tutaj lepszą sytuację i pewnie im będzie najbardziej zależało na chociażby na remisie, bo tam im tylko remis wystarczy na drugie miejsce.
No, zdecydowanie tak. Oni grają tutaj o pełną pulę, o wyjście z tej grupy i na pewno będzie to dla nich.
Znaczy o pełną pulę to grają Czesi, a Turcja wystarczy im remis, bo i tak pierwszego miejsca już w grupie nie zajmą.
Tak, tylko mam na myśli to, że oni będą chcieli jak najlepszą pozycję uzyskać do wyjścia z grupy, nie?
No wiadomo.
Żeby mieć dalej szansę. No więc
Więc stawiamy na chaotyczną, grającą Turcję, bo to tak oni grają taki chaotyczny trochę futbol, ale bardzo ciekawy dla oka, na pewno dobry dla turnieju. Ale no nie zabieramy szans naszym sąsiadom, bo wiadomo, że ich piłka też potrafi zaskoczyć.
no w przypadku...
Mieliśmy okazję się o tym przekonać niejednokrotnie wówczas i to na Euro, i to na eliminacjach różnych, także nie odbieramy im szans.
Trochę nieswojo jest nam się żegnać z Wami, bo zawsze zapraszaliśmy na kolejny dzień, a tym razem nie zapraszamy na jutro, a zapraszamy dopiero na sobotę i niedzielę, ale to później oczywiście, bo dopiero wtedy ruszają mecze o 1/8 finału Euro 2024.
Dokładnie, więc macie chwilę okazję, żeby odpocząć chwilę od piłki, może sami w nią zagrać, do czego namawiamy, aczkolwiek zbliżają się duże upały, więc pamiętajcie o piciu dużej ilości wody.
O nawadnianiu, unikaniu ekspozycji na słońce
Tak, dokładnie. Przy okazji, jeżeli ktoś nie mógł obejrzeć wcześniejszych odcinków, to ma teraz okazję, bo warto nadrobić, zwłaszcza że mogą one Wam troszeczkę bardziej rozjaśnić tą sytuację w fazie pucharowej, do której już teraz w sobotę zapraszamy.
warto nadrobić.
Pamiętajcie, że faza pucharowa to jest z powiedzenia piłkarskiego, tam się dopiero zaczyna prawdziwa piłka nożna, także już teraz.
No i czekamy na tą prawdziwą piłkę nożną. Wam już dziękujemy, zapraszamy do komentowania, subskrybowania nowych widzów, a także odwiedzania naszych mediów społecznościowych. Tam będą pojawiać się treści w odpowiednim momencie dotyczące kanału piłki nożnej i nie tylko.
No i oczywiście piszcie komentarze, jak Wy typowaliście dzisiejsze spotkanie, czy Was ktoś zaskoczył, czy może niekoniecznie, czy się wynudziliście, czy nie.
My te wszystkie komentarze czytamy, odpisujemy może z lekkim opóźnieniem, ale możecie być pewni, że za każdy z nich jesteśmy Wam wdzięczni i motywują nas do dalszej pracy.
Do zobaczenia.
Cześć!